Cześć, siemano, z tej strony Tanas, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale, witam was na odcineczku z Koledzy zza Miedzy. Kolejny odcineczek, mamy sierpień, zabieramy się dzisiaj za łączenie naszych pól, który w ostatnim odcinku właśnie dokupiliśmy sobie pole numer siedemdziesiąt cztery. I tam właśnie pojedziemy, połączymy tą miedzę, wytniemy drzewa, a później zabierzemy się do żniwa pszenicy. W dzisiejszym odcinku jestem sam, chłopa-, chłopaczków nie ma, chłopaczki są w drodze do Kielc. Ja jeszcze troszeczkę czasu mam, więc sobie odcineczek nagram. Oczywiście zapraszam was na targi Kielce. Będziemy całą ekipą, więc zapraszamy serdecznie. Widzę, że tutaj mi mrugają shadery, więc musimy sobie tutaj ustawić, żeby nam nie mrygały. I co, ruszamy sobie na pole. Idziemy na pole, wytniemy sobie tamte drzewa, przeoramy miedzę i będziemy mieli tamte pole już gotowe. No a na tamtym polu będzie rosła chyba pszenica, jak się dobrze do-, domyślam tutaj, co z tamtej mojej rozpiski, to chyba tam będzie pszenica. A partnerem dzisiejszego odcinka jest Surfshark. Czym jest Surfshark? Już wam tłumaczę. Surfshark V P N maskuje wszystko to, co robisz w sieci. Gdy łączysz się z internetem, Surfshark pozwala ukryć i zaszyfrować wszystkie informacje. Gdyby ktoś chciał sprawdzić to, co robisz w sieci, nie będzie w stanie tego sprawdzić. Ani tego, co robisz, ani tego, skąd korzystasz z internetu. Dzięki Surfshark zawsze można odkryć nowe oferty na stronach typu AliExpress czy Amazon, nawet jeśli są zablokowane. W twoim kraju lub państwie, w którym aktualnie jesteś, na stronie, czy również w aplikacji, z której chcesz korzystać, jest zablokowana? Włącz Surfshark i zapomnij o ograniczeniach. Jeśli lubisz podróżować pociągiem, czy spędzasz czas na różnych aktywnościach, w których jest dostępne darmowe Wi-Fi, Surfshark pozwoli korzystać z tego internetu bezpiecznie. Możesz również skorzystać z dodatkowych zabezpieczeń Surfshark Alert, Antywirus oraz Search. Surfshark ma ponad trzy tysiące dwieście serwerów w stu krajach. Nie dość, że twoje dane są bezpieczne, to również nie są gromadzone w żadnych rejestrach. Surfshark posiada blokadę cookies, całodobowe wsparcie oraz trzydziestodniową gwarancję zwrotu pieniędzy, jeśli aplikacja nie spełni waszych wymagań. Więc zachęcam do klikania w link w opisie, ale również pamiętajcie o kodzie TANAS, który daje wam dodatkowo trzy miesiące za darmo. A tutaj po tej pszenicy naszej będzie chyba zasiany rzepak, bo wiecie, mamy sierpień już, rzepaczek możemy siać, więc na spokojnie możemy sobie już z tym, e, działać. E, co do, mm, co do pieniędzy na koncie, tak jak widzicie, pieniążki na koncie dosyć spore się zrobiły do ostatniego odcinka. W ostatnim odcinku walczyliśmy o nasze piękne pieniądze, żeby tylko kupić, e, pole. A w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, już pieniążki, o Jezus, na koncie już są. Widzę, tu ruch drogowy został włączony, więc trzeba trosze-, troszeczkę uważać. E, pieniążki na koncie pojawiły się za rzepak. Przyszły pieniądze za rzepak z olejarni już, więc bardzo fajnie. A teraz skosimy sobie tą pszenicę i ciekawe, czy tam tą pszeniczkę będzie można gdzieś sprzedać, czy nie. Na pewno owiec jak sobie też wykosimy, więc to z tym już nie powinno być problemu, bo ten owiec raczej kołnierz powinien bez problemu nam przyjąć. Dobra, tutaj oczywiście na prawo. Jest aż dziwnie tak jak ruch drogowy jest, bo ostatnio bez tego ruchu drogowego no, cały czas było, a teraz jak jest ruch drogowy włączony, to zupełnie inaczej to wygląda. Ale dobra, na pewno nie będą nam tutaj przeszkadzali, wjeżdżamy już na pole, więc tutaj nie powinno nam nic przeszkadzać. Nie wiem, czy te dźwięki są dobrze, czy nie. Widzę, że mój mikrofon tutaj daje ostro, a tutaj te dźwięki nie, nie są aż tak bardzo... Czekajcie. Gdzie to jest?
Tutaj, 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 tutaj możemy otoczenia sobie troszeczkę podgłośnić. Tak te dźwięki powinniśmy mieć raczej dobrze. Dobra, więc zabieramy się za pierwszą. Pierwsze drzewo tutaj. Jezus, najgorzej na... Bożeż. Czekajta, czekajta, nie przejmujta się. Zaraz, zaraz przetniemy. Chwilowa kraksa masakra powstała. Czekajcie, dobra, tutaj wyciąć trzeba elegancko. Jezus. No jadź, jadź, pojadziesz czy nie? Normalnie. Czekaj, Łukasz, tutaj jeszcze obecne. O, teraz bo jeździ normalnie. Teraz mogę jeździć już normalnie, więc nie powinno być żaden problem, nie? Jo. Dobra. Możemy kolejne kliknąć fajnie, jakbyśmy... Oho, już zaczynają się. Zaczynają się wspaniałe dźwięki. Czyli dźwięki naszych pięknych ptaków. Które dają tak po uszach, że już... Już dość. Można powiedzieć do tego. Hm. Dobra. Kolejne drzewo. Dawaj mnie tutaj. Bliżej co po... Dobra, niech leci. Teraz tutaj. Poleci? Ty, niby się przewróciło, a się nie przewróciło. Jak to jest możliwe? O, teraz pójdzie. Poszli. Dobra. No te drzewa niektóre to sami widzicie, że więcej gałęzi niż, niż tego wszystkiego potrzebnego jest. Ale jest jak jest, trzeba wszystko tutaj wyciąć, ogarnąć, żebyśmy mieli to pole właśnie gotowe już pod siebie, żeby to było połączone. I gitara, dobra. Trzeba będzie się tu powspinać, poobrzynać, o. I dobra, to mamy oberżnięte, teraz pasowałoby to do tartaku, daleko nie mamy. Gdyby mieli linkę, to można było na całe zaciągnąć to. Dobra. Można było to turem, trzeba krokodyla wziąć, to spróbować jakoś może powywozić. Jak my fendach kupowaliśmy, to też drzewo wycinaliśmy. Więc można powiedzieć, powtórka z rozrywki tak zwana. Zawsze coś za to drzewo by mogło wpaść nam tutaj. Jakiś pieniążek dodatkowy. Nie byłoby wcale źle. Co też dużo komentarzy miałem o pole numer, pole numer dwadzieścia dziewięć. Bodajże to jest numer jakiego? Tak, dwadzieścia dziewięć, żeby tam sobie ten las wykupić i to pole sobie po prostu powiększyć. Więc kto wie, może z czasem sobie tak zrobimy, że tam to pole też sobie powiększymy. Dobra, tutaj gdzie możemy to ciachnąć?
Że tutaj jest taka, taka nitka, którą, o właśnie, której możemy się pozbyć. To już inny odcień jest drzewa, można powiedzieć. Dobra, mamy to zrobione. Pasowałoby teraz te pięki jakoś pozbyć się ich. Fajnie, że tą piłą można sobie tutaj pobawić, nie trzeba się pierdzielić z żadnym tym. Sobie to tutaj. Mam nadzieję, że zniknie mi to. Dobra, jest. Wycięte. Wytniemy sobie te pniaki. Gdzie on? Gdzie on jest tutaj? Dobra. Wytniemy sobie go i zaraz sobie obetniemy tą, to drzewko. Ciach, ciach, ciach. Chwila, moment i będziemy mieli to zaraz obciachane. Dobra, tutaj jeszcze gdzieś. O. Dobra, i to mamy z głowy. Tutaj mamy jeszcze tego wielkiego karakańca. Ale to oczywiście do zrobienia wszyściutko. Hops. Odcinek mam sobie wczoraj już nagrać, ale wcześniej gdybym przyjechał i nie było za bardzo czasu. Ale dzisiaj sobie też nagramy na spokojnie, żebyście coś właśnie jeszcze mieli. W niedzielę możliwe, że będę odpalał live'a po targach, bo ja oczywiście teraz mam najbliżej z chłopaku na targi, więc sobie dojadę raczej pierwszy do domu, tak mi się wydają. I, i elegancko. Wtedy sobie może jeszcze live'ika w niedzielę odpalimy. Zobaczymy, jak będzie z czasem, ale raczej powinno, powinno nie być źle. Dobra. Co? E, możemy na razie sobie zgasić. Nie myślałem, że będziemy musieli sobie przyjeżdżać fendem tutaj e, na to pole. Czekajcie, na razie weźmy sobie, podepnijmy sobie header. Podepniemy sobie header na razie, żeby tutaj tym kombajnem mogliśmy odjechać. Żeby on nam tutaj nie przeszkadzał. Będziemy tą łyżkę brali. Myślałem, że chwila, moment, tam pójdzie robota, ale jednak powiem wam, że to drzewo jednak trzeba czym przewieźć i mogłem od razu jechać fendem. O Jezus. Jak on tu daje teraz po garach, nie? Mogłem od razu jechać fendem. Wtedy bym to już miał, można powiedzieć, że z głowy. Żebym miał to zrobione. Ale dobra, ogarniemy sobie na spokojnie. Obciążniczek odczepimy. Odczepimy go z tyłu. O kurwa, nie dostanę się teraz do tego, do tura, ale dobra. Zaraz, zaraz ogarniam. W sumie ja mus... nie muszę podpinać wcale krokodyla. Ja chyba mam tutaj... Kurwa, ciężkie. Ciężkie wózki teraz robią. Hm. Ja tu mam chyba podpięte widły do belek, tak mi się wydaje, albo nie mam podpięte nic. Ale sprawdzimy. Ale chyba nie, no dobra, mam podpięte e, widły do belek, więc na spokojnie. Co to ten tur? Co to mi tu robił? Halo. Proszę się podpiąć. No jakoś gdzieś zjeżdża na boki, chłopie. Dobra, czekajcie, bo trzeba zmienić sobie natura. Tutaj też trzeba kliknąć natura. No co on? Co on nie chce działać?
A temu co się stanęło? Tu jest ten, a tutaj jest tur. Co to się, co to się stanęło? Że tur nie chce się podnieść? Halo? No mam natura, a tu nic się nie chce zrobić, ty. Czekajcie, a pokażcie mi w tym. Co tu by się ustawienia rozwaliły, czy co? Nie, no nie powinno się nic stać. No tu mam jazdę, tutaj mam to. A tutaj jo, ale no. Co się stało? Serio mi się tur popierdzielił? Jak tak to ręcznie zaniesiemy najwyżej. No a tam na myszce nawet nie mogę nic zrobić, nie? Czekajcie. Katara. No teraz na myszce mogę. Ja bym wolał na moim joysticku. Ale widzę, że coś tutaj z ustawieniami się stanęło. Czekajcie chwilę, tutaj sobie podczepię ino. Jeszcze raz, zobaczymy. Będzie działało czy nie. Proszę się włączyć i zaraz zobaczymy. Hm. Tutaj działa, ale już tur nie działać. No dobra. To sobie pojedziemy na myszce normalnie i tyle, nie? No tak, tak też można. Tutaj działa, więc sobie tak pojedziemy na pole i też będzie dobrze. No, powiem wam, że ten Fendt tak daje po garach, że to jest naprawdę niepojęte, nie? Jak nie, jak nie za cicho, to za głośno są te maszyny. Dobra, teraz będzie trochę lepiej, bo tak to był taki szum, że ja pierdzielę. Czekajcie, może byśmy tutaj jakoś tyłem przejechali sobie. Tutaj przejdziemy przez ten. A co tu, tu takie jakieś pozostawiane? Co one tutaj mają? Burba o. Zastawili cały przejazd lawetami. Co tutaj się będzie działo tych? Jakieś... A nie tutaj będziemy robić. Chyba jakieś złodziejstwo jest przeprowadzane ewidentnie na tym, na tym, tym. Na, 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 na naszej... Na naszej, yy, na naszych nawozach. Pojedziemy sobie tutaj, widzę uprawione. Można sobie będzie przy, przyjechać jakoś, a akurat to moim to. O. Tutaj ma być łąka na tym polu ogólnie, więc trzeba będzie sobie tu uprawić i zasiać. W kolejnym odcinku możliwe, że będę miał maszyny na testy. Dwie maszynki na testy przyjadą. Właśnie będziemy sobie uprawiali. Potem, potem rzepaczek, potem pszenicę. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Czekajcie, bo ja zapomniałem, że teraz na tej myszce to mam. Więc trzeba to jakoś teraz ino wziąć i w sumie ja bym sobie to na razie przerzucił na bok. Tam z niektórymi po prostu pojechał na, na tartak, nie? Bo tak to będę cały czas tutaj jeździł, to to nie ma sensu. By tak cały czas to wyjeżdżać z tym gdzieś. Dobra. Dobra, może bym sobie zwiózł to w jedno miejsce gdzieś? Boże, co to tak wystaje? To jakaś, jakaś nieobcięta gałązka. Czekajcie, pojedziemy sobie z tym, zawieziemy, zobaczymy. To nie wygląda to zbyt realnie, ale obcinać to tu jest roboty tyle, że ja pierdzielę. Zobaczymy, czy w ogóle opłacalny biznes to jest, żeby coś takiego tutaj przywozić chłopakom. Dobra, zmieściliśmy się. Co najważniejsze, tylko teraz gdzie im to wykipować? Ale chyba gdzieś tutaj. Mi się zdaje, że trzeba będzie to gdzieś kliknąć. Czekajcie, abyśmy to tak zrobili. O, o. Powiem wam, że biznes opłacalny po ciulu, nie? sześćdziesiąt osiem za takie drzewo? No tak średnio bym powiedział, tak średnio bym powiedział. No dobra. Tak jak mówiłem, zwieziemy sobie to wszystko do boczku i, i tyle, nie? Nie wiem, czy mam fowa ustawionego w ogóle tutaj. Oczywiście, że nie. No więc przepchniemy sobie to do boku, zaoramy i lecimy sobie na żniwa. Aby dzisiaj sobie chociaż te robotki porobić tutaj. A wszystko tutaj trzeba będzie zepchnąć. Gdzieś do boku troszeczkę. Żeby nam to tutaj oczywiście nie przeszkadzało w orce. Dobra. A ja sobie to później wezmę. I to powywożę i to posprzedaję. No za dużo pieniędzy z tego nie zarobimy, ale za paliwo się zwróci chociaż. <laughs> No tutaj widzę, muszę sobie domalować, bo te krzaki nie będą chciały się jakby przyorać. Dobra. Możemy zostawić sobie fędziora i iść do Maseja i sobie moglibyśmy podłączyć te joysticka z powrotem. A za ten czas, zanim on się podłączy, to ja sobie bym tutaj spróbował zamalować to troszkę. E, gdzie tu jest trawa, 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 trawa? Proszę mi tu pokazać. Tutaj mamy. Gdzie to było? To było gdzieś... O, tutaj jest, dobra. No i git. Wtedy możemy sobie zaczynać łorać to bez problemu już. Dobra, teraz będzie nam wszystko działało. Dźwięki możemy sobie też podgłośnić, bo tutaj ten ciągniczek nie należy do najgłośniejszych, więc tutaj akurat możemy sobie podziałać. O kurwa, tutaj jeszcze jeden pieniek został, proszę bardzo. Nawet go ja nie widział, a tu proszę, pod kołem się znalazł. Pod kołem się coś znalazło i nawet tutaj coś małego, dobra, już, już nie ma. Już nie ma, więc możemy zabierać się za workę. Masakra, piętnaście minut takiej zabawy tutaj wyszło, nie? Się wydaje, że chwila, moment roboty, ale co do czego, to jednak tutaj trzeba się troszeczkę więcej pobawić, dobra.
Tutaj na G P S jakbyśmy sobie pojechali, da radę tak? O, czekajcie, bo widzę, że tutaj... No dobra, może być tak teraz nie będzie. Będziemy obracać tego G P S-a. Dobra, tak jak teraz pojedziemy i powinno być wszystko w porządku. Na dziewięćdziesiąt stopni G P S i git. No nad pługiem też trzeba będzie pomyśleć, ale na razie mam troszeczkę inne plany, bo troszeczkę plany się pozmieniały. Mm, będę właśnie sobie chciał tego Renera kupić i może wymienić ciągniczek, ale zobaczymy. Na razie co, pole mamy to wykupione, może byśmy jeszcze jedno wykupili i wtedy byłoby elegancko, ale to wszystko z czasem się okaże, jak co z tego właśnie będzie. Rzepak skoszony cały, zawiedziony i jeszcze mi zostało bodajże dziesięć ton na podwórku, bo to chyba na live sobie kosiłem, jak dobrze pamiętam, całą resztę. No więc jeszcze ten rzepak troszeczkę pieniążków nam wpadnie, więc naprawdę pieniądz będziemy mieli dosyć fajny. Czy no czekać na kolejne sprzedaż. Chociaż czekajcie, na razie nie będziemy obracać, sobie tutaj miedzę zrobimy. Czy ten poprzeczniaczek sobie wyro-, wyrobimy tutaj, żeby to było już wszystko tak jak trzeba. Dobra. Na dwa razy możemy sobie go pociągnąć. I gitara. No tu ze trzy przejazdy będą na tym poprzeczniaku taki szeroki jest, że, że masakra, nie? No ale ogarniemy. Nie takie rzeczy się urało. Będzie, będzie, będziesz pan zadowolony. Dobra, opuszczamy. No i jeszcze jeden przejazd tam zostanie i będziemy mieli miedzę zaoraną. I gitara. Będziemy mieli dosyć duże, duże pole tutaj. No i jeszcze będę musiał pomyśleć nad tamtą stroną, żeby od tego lasku troszeczkę tam poobcinać. Wtedy wyprostować bardziej to pole, więc możliwe, że jak już tu jestem, to sobie później tu ważne przyjdę i sobie właśnie na tym polu to ogarnę, żeby tam troszkę te drzewka sobie też popodcinać, co mogę. To popodcinam, wyoram, żeby te pole było troszeczkę prostsze, bo tam te ścieżki też tak dziwnie mi wychodzą. Tak to by troszeczkę wyprostowało się może. Zawsze to jakieś tam dwa metry by się udało ugrać, no może troszeczkę więcej nawet, nie? Dwa metry samym pługiem zabieramy, zobaczcie. cztery metry już mamy, można powiedzieć, że zaorane. A tu jeszcze kawałek tam zostaje, więc no z pięć metrów na pewno tutaj będziemy mieli do, za-, do oborania. To zrobimy sobie poprzeczniak. Więc miedza dosyć spora. Kawał miedzy. Dobra, tu widzę jakiś, jakiś pieniek mi... A dobra, to on jest nie ten. On jest niewycięty, więc trzeba będzie go tutaj też wyciąć. A tu już jest widocznie jest oborany, już więc sam bez problemu się go znajdzie.
Dobra. Git, git. Proszę tutaj bardziej do lewej, żeby nie było problemu. No i dobra, teraz powinniśmy zabrać na raz. Zaoramy to i lecimy wtedy do kombajnu sobie troszeczkę jeszcze pokosić. Oho, tutaj mijaczek powstał malutki, ale to nic. Taki to tam już nie ma problemu. Bez problemu się to ogarnie. Ale zobaczcie, ile trzeba było wyorać, nie? I kawał zieleni. Żeby to miało ręce i nogi teraz. No na jeden przejazd siewnikiem. Na jeden przejazd siewnikiem. Jak nic. No a teraz będzie naprawdę bardzo fajne pole. Jedno wielkie pole. Tam będzie łączka, tu będzie teraz pszeniczka rosła, więc na tej pszenicy w tym sezonie też będzie dosyć sporo nasiane. O dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Trzeba będzie też pomyśleć nad jakimś innym polem. Jedno tam. Miałem jedno w głowie. O, tu widzę, że trzeba będzie poprawić. Jedno w głowie już miałem. Eee, żeby sobie wziąć w dzierżawę. A teraz doszło mi drugi pomysł, jak sobie robiłem. Właśnie sobie sprawdzałem, jaki ciągnik pasował tam na testy do mnie. Sam chciał, chciał sobie potestować. Będę brał runnera na testy. Właśnie z runnerem, bo mój ciągnik tutaj może być za słaby. No tak to byśmy sobie coś tutaj e, wzięli na testy. I zobaczyli, może byśmy sobie wtedy Maseja na coś innego zmienili. Jakieś tam, e, jakieś tam już można powiedzieć, że mm, jakieś znaleziska są, żeby sobie wymienić na coś naszego Maseja. No i Case'a też by pasowało, ale to na spokojnie wszystko w swoim czasie, jak to się mówi, nie? Czekajcie, pojedziemy sobie od tamtej strony. Weźmy sobie lepiej wjechać. Już narzędzie. Dobra, proszę bardzo, rozkładam już. Wszystko rozłożone i można wjeżdżać, czy nie można? A nie można wjeżdżać. A czemu nie można? Bo coś tutaj nie mamy podpięte ewidentnie. Tam musi być podpięty? No, dziwnie trochę, ale dobra. No, no niech tak będzie, czekajcie, tylko teraz tak, bo wjeżdżamy w tą pszenicę, tylko żeby ona mi się właśnie nie robiła na ten, tylko na sumę. Na sumę bym poprosił, dziękuję. Oj, żniwa w pełni. Pierwszy wjazd pszenicy, no jęczmienia nie mieliśmy, więc mamy tylko pszenicę i pszenicę mamy na tym polu na dwanaście trzydzieści jeden chyba i czternaście, bo to jest, można powiedzieć, że to jest dwunastka, bo to jest pośrodku, to dwunastka będziemy to nazywać. Na pięćdziesiąt cztery i na dwadzieścia osiem, ale na dwadzieścia osiem, na pięćdziesiąt cztery nie ma czasami, nie ma czasami owsa, coś takiego chyba tam było. No nie? Nie, pszenica tam jest, a tu jest owiec, na dwunastce jest owiec. Na dwunastce i na czterdzieści siedem jest owiec, dobra. A na pięćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa i na dwadzieścia osiem jest pszenica. No tu widzę, że sąsiadzi ładnie siali, kurwa, o. I kukurydzy jeszcze dosiali na pole. A to hachmięty. A to hachmięty.
Nieładnie, nieładnie tak, kurwa, o. Po sąsiadowym siać kukurydzę. No i dwie tony już jest, jakby nie było. No. W zbiorniku. Co, ciekawe jestem w ogóle, jak ten las tu wygląda. Czy on należy do mnie, jakby coś ten... Normalnie, chłopie, tutaj też trzeba będzie sobie wycinkę zrobić, żeby sobie to w miarę wyprostować. To pole. Poprostować to będzie lepiej, na tym G P S się latało i tak dalej. Będzie ta robota znacznie szybciej szła. Trzeba będzie tutaj podziałać sobie. A jest możliwość, więc czemu by tego sobie nie zrobić? Dobra, elegancko. Co ten odcinek oglądacie w czwartek albo w piątek, nie wiem dokładnie, zobaczymy, może uda mi się na dzisiaj go jeszcze wrzucić. Jakąś tam późniejszą godzinkę, ale... Ale no spokojnie. Pojawi się na pewno pojawił, jak tak to wam życzę miłego czwarteczku, tam piąteczku czy weekendu. Mam nadzieję, że zbijemy sobie piąteczkę na Kielcach i będzie gitara. Chyba troszeczkę jeszcze tutaj pokoszę. Będę kończył, bo trzeba wyrenderować, trzeba będzie się iść ogarnąć, wykąpciać, do, dopakować do końca. Samochód można tam coś ogarnąć troszeczkę i, i zobaczymy, będzie możliwe, że wyjeżdżali sobie. Dobra. I rura. To pole też już nie jest też takie wielga-, wielgaśne, ale i tak naprawdę spoko, spoko tutaj to wygląda. Jakby jeszcze tam od sąsiadów tą siedemdziesiątkę odkupił, siedemdziesiątkę siódemkę, to można byłoby coś tam pomyśleć właśnie nad, nad tym połączeniem tego wszystkiego w jedność. Las taki pośrodku by został, taka skarb, skarbka można powiedzieć, i tam gdzieś za mleczarnią byśmy sobie zrobili chociaż taki przejazd na dwadzieścia cztery metry chociaż, żeby w przyszłości jakbyśmy sobie zmienili się rozsiewać i opryskiwać na te dwadzieścia cztery metry, no to byśmy, żebyśmy mogli chociaż tam jedną ścieżkę uzyskać, nie? Bo tak to średnio. Prawo uważaj tam, bo jadę. Proszę się patrzeć, ładny kombajn, co? A się krowy kładą, Jezus Maria, tutaj z wrażenia normalnie. Ale zobaczcie, raz dookoła i pięć ton w zbiorniku, jakby nie było, jest, więc no to jest naprawdę bardzo fajnie. Bardzo fajna ta pszenica sypie, oby jak najwięcej. Silos mam pusty i do silosa chyba będę sobie sypał właśnie tą pszenicę, bo rzepak sobie wysyła, wysypałem w hali. Mówię, dużo go nie ma, tam nie ma sensu go trzymać w silosie, wysypiemy sobie na hałdę go i gitara, a tą pszenickę będziemy sobie ładować do silosu. Nie jest mokra, więc można sobie tam bez problemu ją klikać. To same sobie też sprzedamy, więc zawsze to jakiś dodatkowy pieniążek tutaj będzie. Tam sąsiady też coś mi prosili, żebym im przyjechał wykosić owiec, więc zobaczymy, możliwe, że sobie jeszcze na ten owiec do chłopaków pojedziemy. A to jest możliwe, że w kolejnych odcinkach to właśnie będzie koszone. U nich tam nawet nie wiem, gdzie oni ten owiec mają, ile tego owsa mają, ale pojedziemy, skosimy. Jakiś tam zawsze pieniążek na nasze konto oczywiście wpadnie. Więc trzeba zarabiać. Można, można. Trzeba pomóc sąsiadom. Jak na razie kombajnu nie posiadają, to trzeba im pomóc.
Zawsze to sąsiedzka pomoc wskazana jest, jakby nie było. A te ptaki tutaj to kraksa masakra, nie? Może w kabinie będzie troszeczkę ciszej. Trochę jest zbiorniku, więc elegancko. No to jest zbiornik akurat spory jest, więc tutaj problemów nie powinno być, że będzie zasypany do pełna. Jak dojedziemy do końca, bo jeszcze te kółeczko powinniśmy bez problemu sobie e, zrobić, ale i tak dojadę do końca, będziemy ten odcineczek sobie kończyli, a to, a to chwasty jakieś. No bo to problem z chwastami był. Ale na spokojnie. Właśnie, jak to, jak wyglądają moje krowy, to już na koniec odcinka zobaczymy. Dojedziemy do końca i wtedy sobie zobaczę, jak te moje krówki mięsne, jak to tam wygląda e, z tym wszystkim. Ile tam jeszcze zostało tym krówkom do sprzedaży, bo te krówki niedługo będą właśnie do sprzedaży. Jedna, jedna partia, można powiedzieć, że krów już będzie do sprzedania i pieniążki kolejne na nasze konto wpadną, bo to będzie pięćdziesiąt tysięcy bodajże, jak się nie mylę, za to, za te krowy przyjdzie, czy coś takiego? pięćdziesiąt trzy, no pięćdziesiąt tysięcy około będzie za to. Będę trzeba dokupić sobie później jeszcze krówki, no to takie czterdzieści, czterdzieści parę wyjdziemy sobie na, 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 na prosto już, nie? Za te krowy, więc naprawdę bardzo fajny pieniądz. Zastrzyk gotówki, bym powiedzieć, że kolejny. E, co, najważniejsze, żeby też kupić teraz sobie tą przyczepę do bel, żeby to już było i będziemy sobie myśleli dalej nad tym wszystkim. Dobra, proszę hamulować i proszę mi pokazać, jak wygląda sprawa z tymi krowami. No tu jeszcze trochę, dwadzieścia trzy miesiące, więc jeszcze, jeszcze miesiąc bodajże, bo dwadzieścia cztery miesiące chyba, nie? Coś takiego, dwa osiemset, trzy tysiące powinny te krówki mieć. Więc no tutaj jeszcze troszeczkę zostało, ale tutaj jak najbardziej będzie można już niedługo w kolejnym miesiącu, czyli na wrześniu będzie można sobie to posprzedawać. Więc co, jak, jak się odcineczek spodobał, zostawiajcie łapeczki do góry. Widzimy się na targach. Życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, następnego, na razie. Cześć.